32 wypadki, w których zginęły dwie osoby, a 38 zostało rannych, to bilans ostatniego długiego weekendu na Podkarpaciu. W samym Tarnobrzegu na szczęście było dość bezpiecznie.
Na terenie miasta i powiatu tarnobrzeskiego miniony długi weekend okazał się być w miarę bezpiecznym. W czasie prowadzonych przez policję działań od 29 maja do 2 czerwca doszło do jednego niegroźnego wypadku oraz 7 kolizji drogowych. Niestety wciąż nasze apele nie odnoszą do końca skutku, wciąż kierowcy podejmują ryzyko jazdy pod wpływem alkoholu. Policjantom udało się zatrzymać 12 nietrzeźwych kierowców w tym okresie. Również w trosce o nasze bezpieczeństwo patrole reagowały na te wykroczenia, które na co dzień powodują najwięcej zagrożenia w bezpieczeństwie ruchu drogowego. Dlatego też w głównej mierze kierowcy, którzy byli zatrzymani i karani, byli za przekroczoną prędkość, szczególnie w obszarach zabudowanych, oraz za niedopilnowanie obowiązku zapinania pasów przez pasażerów czy przez samych kierujących.
Policyjne działania pod kryptonimem Boże Ciało 2013 zakończyły się w minioną niedzielę. Akcja trwała od środy 29 maja na wszystkich polskich drogach.